Mi to wygląda na najdziwniejszą grę na świecie. Wszedłem do losowego lobby. Yy, tak naprawdę. Jestem z gościem, który jest Lasagna, się nazywa. Ja nie wiem, kto to jest w ogóle. I to pięknie to wygląda. Jeżeli ktoś to ogląda na zapisach, możecie zostawić lajka, będę grał więcej różnych gier. Zobaczymy, co się tu podzieje, nie? Nie wiem, ja bym chciał zabezpieczyć środek, a ten mój ziomek mi każe zabezpieczyć inny punkt. No to, no dobra. Zobaczymy, co się tu wydarzy. Pewnie gram na jakichś koksów, nie? Mając życie. Widz z czatu Lasagna? Wątpię, że widz z czatu Lasagna to jest. Nie wydaje mi się, żeby to był widz z czatu. Tak szczerze to... Ja nie wiem, jak tu się binduje jednostki. Okej. Dobra, mam zbindowane jednostki. Fantastycznie. Nie zajmujemy środka w ogóle? Przecież ja chciałem środek zająć. Kurde, to ziomek mnie tutaj wysłał do zabezpieczania. No dobra. Zobaczymy, co się wydarzy. Mój motorek sobie musi przeładować. Zobaczymy, co tu się wydarzy. <clears throat> Coś czuję, że to będzie walka głównie o środek. To na pewno. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Nie mamy jak tego pokapować. To jest problem. To prikazu. Zobaczmy. Zobaczymy, co to będzie za mecz z panem Lasagną w drużynie. Może pan Lasagna to gra lepiej ode mnie, to nie wiadomo, stary. Może on mnie tu wykieruje, zobaczymy. Nie za bardzo tutaj mam co robić zbytnio. No, zobaczymy. Granatów rzucę. Jezus. Pokopcie okopy, bracie. <clears throat> Mogę snajpera już? A, snajper jest zlokowany jakoś. Dobra. Co się wydarzy? Mój motorek sobie fajnie radzi, widzę. O Boże, przejedziesz przez to?
Zobaczymy. Kopcie, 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 bo jesteście potrzebni, panowie. O, ty, ale nawet nie ma lagów na tym serwerze, to powiem wam szczerze, jestem trochę zdumiony. Nie ukrywam. Wygląda to tragicznie, ale... O Boże, akurat zaczęło mnie przeładowywać, stary. Czaisz? O kurka wodna, myślałem, że zajadę tutaj, wiesz, i z tyłu ich rozstrzelam, a tutaj widzę, że jednak nie jestem taki cwany. Cóż tym strzela, kolega? Przyjechał tu z Isem. A, ładnie. Ale ja tutaj nie miałem rozstawionego rokopu, okopu, czy coś takiego? Ja nie wiem, czemu my gramy na czterech tysiącach punktów, tak szczerze. Bracie, uciekaj. Ja tu chcę snajpera, wiesz, do budynku wsadzić. O. On chyba tutaj snajper z tego okna powinien w miarę tutaj kryć pole. Tak, to będzie chyba git. Zobaczymy. Oni zbierają na jakieś czołgi i artylerię. Jestem o tym święcie przekonany, stary. Zobaczymy, co to jest. Pogra? No, pogramy, no zobaczymy, co się tu wydarzy. Tu jakby wybił. Oj, to by było pięknie. Ale tego snajpera jestem najbardziej ciekaw. On przyszedł? Przyszedł, zobaczymy. Sprawdzimy to. No ja też nie jestem prosem Gates of Hell, to nie będę ukrywał. Ja się bardziej w Age of Empires odnajduję, ale... Zobaczymy, postrzelamy coś. Będziesz z tego okna coś krył? Nie, a z tego? Mógłbyś kryć? Zaraz zobaczymy. Nie możesz kryć. Aha, a z tego? Tu byś mógł kryć okno. Proszę bardzo. Wiesz, patrz, snajper, Benz. Dobra pozycja to jest git, nie? Zobaczymy, czy jeszcze pamiętam. Yy, dla mojej, jakby to... O, pięknie, dobrze zagrał Lasagna. Yy, dla mojej, yy, dla mojego, jakby wam to powiedzieć, dla mojego usprawiedliwienia, yy, gram na nowej kompletnie klawiaturze, na której kompletnie są inaczej poprzestawiane przyciski i przysięgam, że ledwo to ogarniam, nie? Ale się staram w razie czego, więc nie musicie mnie hejtować, że jestem nowym, bo ja o tym doskonale wiem. Zdaję sobie sprawę. Co to jest? A, fajna armatka.
Lasagna, where are you from? Zobaczymy. No, no okno, no powinien strzelać mój snajper. U S. Alright, bro. Let's win it. Gram z Amerykańcem, zobaczymy. Okay. Boże, ile bębenków. Dobra, wezmę to wyrzucę, bo tutaj i tak będę operował granatami głównie. Widzisz, ile tu jeden granat może zrobić? Ja specjalnie czekam, bo chciałbym na B T siedem wziąć, ale oszczędzam tą B T siedem. Jeszcze. Okay. Gościu jest z U S, ten U S, ten z Ameryki, nie? Widzisz, tu snajper dobrze kryje, stary. Aj, kurde, chciałem to zniszczyć granatem. Ale to się tak nie powiodło. Już tu jedzie. A to to jedzie, dobra. Okay. Pięknie. Widzisz? Weszło. Dlaczego ty się schowałeś, bracie? Aj, nie mogę go przebić. Dobra. Dobra, B T siedem A jedzie. To będzie dobre. Okej, a resztę sobie zostawimy. Na razie na polu bitwy. Ten snajper sobie dobrze radzi, tylko ja nie wiem, czy on strzela, ten ziutek, nie? Nie mam pojęcia, czy on strzela w ogóle. Nie no, powinien niby strzelać, ale... Dobra, B T siedem, jak tu przyjedzie, to będzie super. Zapytaj się, czy woli tęczową flagę od Kałacha. Nie wiem. To woli. Nie interesuje mnie to, gram w grę, tak? Zobaczymy, A P C... A to są H E chyba szele, nie? Nie wiem. Czekaj, to są H E ki? Nie, to są H E ki. Ja nie mam H E ków załadowanych.
W porządku jest. On się tu okopał dobrze, ale to dobrze, że on mnie nie atakuje w ogóle, ten ziutek. Stary. Może być. W porządku. Włochy z tego Valora to była tragedia. No w ogóle ten mod Valor to jest taka kicha. W sensie fajnie tam sobie było zagrać, wiesz, raz Polską, stary, czy coś w tym stylu, ale no tak długofalowo w to ciupać, to bym się chyba popłakał. Niech zrobią tutaj aktywny multiplayer rankedowy w tej grze i wszyscy będą zadowoleni, rel? Dosłownie. Niech zrobią rangi i mecze jeden v jeden rankedowe, chociaż jakieś amatorsko, wiesz. Wszyscy będą zadowoleni. Ja będę grał w Gocha całymi dniami, widzowie będą szczęśliwi. Wiesz, o co chodzi. O Boże, ale go zniszczę. Wow! To był molly shot, nie? Dobra, teraz się cofamy. Po, po, podejdziemy mu tutaj z moździerzem, wiesz, pomożemy koledze i przyślemy mu ekipę, oddział z karabinami mu przyślemy. I kupimy jeszcze jednego snajpera, jeżeli mogę, oczywiście, że tak, i wsadzimy go kolegę tutaj za murek. Tak to zrobimy. Muszę pomóc teammate'owi, no. Jaki jest, taki jest, ale jednak to moja, moja drużyna. Na pewno gra lepiej ode mnie, znając życie. Okej, moździerz jest, pięknie. I już teraz przygwożdżę ich ogniem i pomogę koledze. No gramy dwa na dwa, nie wiem, to jest najdziwniejszy setting na świecie, jaki grałem chyba. Tu jest ten skład, tak? Aha, bo to są dwa pe pecoki. Dobra, to ja nie wiedziałem. Jest jeszcze jeden? Jest. Cóż to jest? Aha, to jest ten tank, on ma na mnie range? Nie ma na pewno. Czekajcie, muszę się z nim komunikować jeszcze, z tym ziomkiem. On chce, żebym ja zabezpieczył tę flankę, no ale tu jest pusto. Could be rats. A, to widzę. Wiesz, to jest takie powiedzenie z mowa. Could be rats. Gracze Man of War'a tak gadali na multiplayerze, żeby zabezpieczać, żeby szczurów nie przepychać, nie? Tak to się nazywa, że rats, żeby szczurów nie pchać.
No ale dobra, no powiem tak, dobrze się bawię jak na razie na tym multiplayerze. Nie mogę narzekać, bo, bo jest spoko, nie? Wiesz, o co chodzi? Ja mam takie pytanie, moi drodzy. Yy, totalnie mam takie pytanie. W jaki sposób mogę uzupełnić amunicję w moździerzu? Jak to się robi? To się chyba skrzynię z amunicją kupuje, nie? I oni tą skrzynkę niosą z amunicją. Bo ja jestem totalnie zielony w mowie, w multiku. Ja tylko komentuję mecze. A, dobra. Mikro, ale co mikro? <clears throat> O co chodzi? Mikro trzeszczy? O Boże, to przepraszam wszystkich za trzeszczący mikrofon. Aha, koledzy wyłączyli bitwę. I wyrzucili lasagne i wyrzucili mnie z pokoju. Aha. Chłopy wyłączyły mecz? No i widzicie, i tak się gra właśnie w Gates of Hell.